Dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert na kanale Z Bańki. Chciałem Państwu dzisiaj powiedzieć o naprawdę bardzo ważnej informacji, która wczoraj ukazała się w mediach. I wiecie Państwo, chodziło o to, że ambasador Mark Brzeziński, no tak łagodnie mówiąc, przestrzegł Kaczyńskiego, a tak naprawdę to było ultimatum dla Kaczyńskiego, żeby nie próbował w Polsce działać niezgodnie z prawem. Pamiętacie Państwo, żeśmy wielokrotnie Wam mówili o tym, że Kaczyński przygotowuje stanik wojenny. Tak myśmy to tak nazywali, bo wiecie Państwo, jaki Jaruzelski, to i taki stan. Tamten zrobił stan, ten to może zrobić najwyżej stanik. I wiecie Państwo, mimo tego, że żeśmy to wiedzieli, mówiły nam to wiewiórki, to się teraz potwierdza, ale jak to się już słyszy i czyta, to jest inaczej. Więc posłuchajcie. Onet. Ambasador USA wspomina rozmowę z Jarosławem Kaczyńskim. Zadzwonił, by go ostrzec. Ku mojemu miłemu zaskoczeniu ta kawa przekształciła się w późną kolację. Trwała niemal do godziny 23, a ja zwykłem kłaść się o 21. Byłem naprawdę zmęczony. Tu Marek Brzeziński, ambasador USA w Warszawie, zrelacjonował swoje pierwsze spotkanie z Jarosławem Kaczyńskim w rozmowie z Rzeczpospolitą. Brzeziński wspominał też o rozmowie telefonicznej tuż po podpisaniu przez Andrzeja Dudę tak zwanego Lex Tusk. Pamiętacie Państwo, to była ta komisja ruska do złapania Tuska. To co ustalili sobie, żeby nie pozwolić Donaldowi Tuskowi, ewentualnie osobom, które oni uznają za te osoby, które współpracują według nich z Rosją, no coś niebywałego, wiecie Państwo, tak naprawdę ruscy agenci wpływu ustalają, kto współpracuje z Rosją, inni, prawda, którzy są niewinni, ale to zostawmy. Pytany o relację z Jarosławem Kaczyńskim, ambasador odpowiedział, że to była ciekawa kwestia. <laughs> Tak, panie ambasadorze. Zaraz po tym, jak rozpocząłem misję ambasadora, poprosiłem o spotkanie z Jarosławem Kaczyńskim. Kilkakrotnie dzwoniłem i otrzymałem bardzo uprzejme zaproszenie na kawę do willi rządowej przy ulicy Parkowej. Byliśmy tylko we dwóch plus tłumacz. Chciałem zbudować z nim głębszą relację. Możliwość kontaktowania się z nim w przyszłości, powiedział. No, wytrawny dyplomata, naturalne, to jest nie, oczywiste, że ambasadorzy muszą rozmawiać właśnie w ten sposób. Dlaczego naprawdę mocno się w to spotkanie zaangażowałem? To była przecież osoba przesądzająca o działaniach Prawa i Sprawiedliwości. I ku mojemu miłemu zaskoczeniu ta kawa przekształciła się w późną kolację. Trwała niemal do godziny 23, a ja zwykle Kładę się spać o godzinie 21. Byłem naprawdę zmęczony, dodał. Brzeziński przyznał, że rozmawiał z Kaczyńskim również o budowie elektrowni jądrowej przez Westinghouse i Bechtel. Jednym z poruszonych tematów były też relacje Polski z Izraelem. Przekonywałem, że Polska powinna mieć w Izraelu akredytowanego ambasadora, a Izrael w Polsce i muszę przyznać, że prezes Kaczyński dotrzymał słowa. Byłem mu za to wdzięczny. Wymieniliśmy się prywatnymi telefonami, dodał. Brzeziński przekazał również, że gdy Andrzej Duda ogłosił, że podpisze Lex Tusk, zadzwonił do Kaczyńskiego po to, by go ostrzec, że za chwilę wystąpi w telewizji i bardzo ostro skrytykuje. Podkreśliłem, słuchajcie Państwo, że amerykańskie wojska stacjonują w Polsce nie z uwagi na jakiegoś pojedynczego polityka czy partię. Są tu, aby ochronić takie wartości jak wolne i równe wybory, prawo do głosowania, wolność wypowiedzi, powiedział Brzeziński. Wiecie Państwo, to jest naprawdę przełomowa wypowiedź. Świadczy to o tym, że Amerykanie mieli informację, że Kaczyński usiłuje tutaj w taki dyktatorski sposób zmienić ustrój, wprowadzić coś w rodzaju <clears throat> stanu wojennego. Pamiętacie Państwo, kiedy Kaczyński czekał z takim utęsknieniem na to, żeby tutaj była zaatakowana nasza granica. Pamiętacie Państwo ten pierwszy kryzys, kiedy tutaj było tak dużo uchodźców i Łukaszenka razem z Rosjanami ich usiłował tutaj przesyłać przez granicę. I wiecie Państwo, ten kryzys zlikwidowała kanclerz Merkel, bo podstawiła samoloty i w zasadzie kryzys się skończył. Jaki Kaczyński był, szanowni Państwo, niepocieszony? Jacy oni byli źli, że nie można było z tym nic zrobić. I wiecie Państwo, no kolejna rzecz, która taka była niezwykle ważna, to były te wszystkie działania, które podejmował Morawiecki i Kaczyński, a w zasadzie również tych, których nie podejmowali, przed wybuchem wojny na Ukrainie. To znaczy, pamiętacie Państwo, przyjechała do nas szefowa wywiadu amerykańskiego i przekazała informację, że na Ukrainie wybuchnie wojna. Powiedziała to dokładnie i reakcja Kaczyńskiego i Morawieckiego, no i tych wszystkich jego dalszych członków tej grupy <laughs> powinna być jednoznaczna, prawda? A oni nie poczynili żadnych przygotowań do wojny. Natomiast Morawiecki zaczął jakiś objazd po Europie, pojechał do Włoch, do Salviniego, pojechał do pani Le Pen, później zaprosili panią Marine Le Pen do Polski i traktowali ją jak głowę państwa. Pamiętacie państwo, jeździła tu u nas na tych kogutach i była zapraszana do prezydenta Dudy i spotykała się również z premierem Morawieckim. A Morawiecki pojechał do tych ludzi do Hiszpanii, którzy są no, bardzo blisko związani i finansowani przez Rosję. I tam z nimi coś uzgadniał. Według naszych informatorów to było to wspólne stanowisko w sytuacji, kiedy Polska miałaby uczestniczyć no, w jakimś takim częściowym rozbiorze Rosji, bo takie plany były. Pamiętacie Państwo, że Kaczyński nie zrezygnował z tych planów, nie wytrzymał nawet wtedy, kiedy pojechał na tą pierwszą wizytę do Kijowa i tam w obecności Żeleńskiego on wyszedł i on mówił, że Polska, tutaj będą jakieś siły pokojowe NATO. Nie ma w ogóle takiego tworu, natomiast Kaczyński sobie wymyślił, że będą to siły pokojowe NATO. Wtedy nawet Morawiecki był wściekły, no a Zełenski no, w taki obcesowy sposób potraktował to, co powiedział Kaczyński. I powiedział, że tutaj no, w zasadzie nikt nie będzie wybierał wojsk, które <laughs> będą stacjonowały na Ukrainie, a Kaczyńskiego propozycja była taka no, niezwykle haniebna, bo to chodziło o to, żeby zapewnić bezpieczne niebo. Czyli rozumiecie Państwo, do prezydenta kraju, który krwawi, rosyjskie ataki są codzienne, on powie, słuchaj, tam gdzie my będziemy tutaj w tej części, no która dawniej była terytorium Polski, to tam ludzie nie będą ginąć, a dalej reszta co będą. No, dla państwa w stanie wojny, sami wiecie, że to jest haniebna propozycja. Zełenski nie przyjął, jak zwykle. Normalnie tak tutaj to było jasne, że tak się musi zachować. Kaczyński tego nie rozumiał albo nie chciał zrozumieć. I teraz to, co powiedział nam ambasador Marek Brzeziński, chodzi o to, że Kaczyński z tymi swoimi ludźmi wymyślili sposób na to, żeby mieć już w kieszeni wygrane wybory parlamentarne. To znaczy, żeby wprowadzić taką komisję, która będzie miała no, takie uprawnienia jak sąd, jak służba specjalna, jak prokuratura. I ta komisja będzie mogła wnioskować o to, żeby przez jakiś czas na przykład politycy, ci, którzy będą według tej komisji jakoś negatywnie określeni czy zweryfikowani, żeby nie mogli kandydować w ogóle w żadnych wyborach. Proszę Państwa, no jakieś kuriozum takie zupełne i na to właśnie zareagował pan ambasador Mark Brzeziński. Zadzwonił do Kaczyńskiego i powiedział, że wystąpi w telewizji. Pamiętacie, że wystąpił w telewizji i <clears throat> powiedział o tym, że no absolutnie Stany Zjednoczone nie godzą się na tego typu próby zawłaszczenia wyborów, no bo to jest niezwykle proste, że skoro ta komisja wykluczyłaby tych takich polityków, którzy najbardziej zagrażają Kaczyńskiemu, no to wybory miałby w kieszeni. A ewentualnie, jeżeli byłyby jakieś sprzeciwy, no to on by wprowadził coś w rodzaju stanu wojennego czy stanu wyjątkowego. Pamiętacie, jak Kaczyński zaczął, dosłownie piał ze szczęścia wtedy, kiedy był w Rosji ten kryzys z Prigożynem, prawda, i z grupą Wagnera. No to wtedy, kiedy już jednak Putin zdławił ten opór i grupa Wagnera została przesunięta tutaj do Białorusi i no była niedaleko granicy z Polską i pomimo informacji, że grupa Wagnera będzie rozformowywana, że jej się zabiera ciężką broń, bo jej zabierano ciężką broń, no bo to było dużym zagrożeniem dla Putina, to Kaczyński dalej z tą swoją grupą nakręcał jeszcze to wszystko, że oni stwarzają olbrzymie zagrożenie i że w zasadzie chcą tutaj iść na Warszawę. Proszę Państwo, to wszystko ma na celu to, żeby wtedy miało, żeby <clears throat> wytworzyć taką atmosferę, żeby można było właśnie wprowadzić stan wyjątkowy, czy zresztą stan wyjątkowy był wprowadzany na niektórych terenach, ale stan wojenny i w zasadzie pozamykać opozycję. Kaczyński bardzo często był blisko tego. Naprawdę. Były to różne sytuacje, on najbardziej się bał wtedy, kiedy był strajk kobiet. Pamiętacie Państwo o tym haniebnym wyroku Trybunału pani Kucharki Przyłębskiej, która rozwaliła całkowicie te porozumienie, kompromis aborcyjny, no też niedoskonały, ale to rozwaliła to i kobiety wyszły strajkować. No w zasadzie większość nas wyszła tutaj w Warszawie i Kaczyński był przerażony. Pod domem Kaczyńskiego ja nie widziałem jeszcze tak dużych zgromadzeń służb policyjnych czy w jednym miejscu. Ja pamiętam jeszcze w 80 roku i później w 81 roku były takie demonstracje siły, szanowni państwo, w Warszawie. To znaczy Milicja Obywatelska no i wojsko wyciągali wszystkie takie, że tak powiem, pojazdy i takie kolumny jeździły przez Warszawę. Wiecie państwo, i pamiętam, że ja byłem mniej więcej na wysokości Parku Krasińskich, tam od strony, tak jak powiedzmy jest Pałac Mostowskich, tylko tam wcześniej na tym skrzyżowaniu i jechała taka kolumna i ta kolumna ciągnęła się mniej więcej, jej odległość to była jak przy Placu Bankowym był początek tej kolumny, to jeszcze przy Placu Wilsona był jej koniec. Także pomyślcie Państwo, jaka długa kolumna. To było tak, że jechały różne samochody, pamiętam, od tych takich gazików policyjnych, przez te takie stare osinobusy, przez te jakieś skoty, przez te polewaczki, przez zwykłe radiowozy, te nyski, te inne, tego po prostu jechała taka kolumna. W niektórych tych samochodach jechał jeden policjant, dwóch, w niektórych jechało więcej. Wokół też z dwóch stron pamiętam, że stali ci zomowcy. I to było taka demonstracja siły. To naprawdę była wielka demonstracja siły. Pamiętam, że ja wtedy spieszyłem się, no nie było telefonów komórkowych, bałem się, że już nie będzie nikt na mnie czekał. Byłem umówiony tak w okolicy Długiej i przeleciałem tam <laughs> przed takim jakimś gazikiem ledwo, ledwo jadącym. Pamiętam, że ci zomowcy <laughs> tam chcieli mnie gonić, ale był taki tłum, że to nie było żadnej możliwości, żeby mi tam coś zrobili, bo ludzie patrzyli z jednej, z drugiej strony, także to nie było wtedy w Warszawie tyle kamer, niczego innego. Pamiętam to. Natomiast wtedy, kiedy Kaczyński zgromadził u siebie w swojej obronie, pamiętacie Państwo te olbrzymie kolumny, Kaczyński był przerażony i nawet nie wiem, czy pamiętacie, w mailach Dworczyka ja przeczytałem i Państwo pewnie też, że Dworczyk po prostu stukał się w głowę, mówi, że pod żadnym pozorem nie wolno mieć w ogóle w tyle głowy tego, żeby uruchamiać wojska i żeby jakieś czołgi na ulicę wyprowadzać w związku ze strajkiem kobiet. No bo tam jakiś oszołom, znają życie pewnie tchórz Kaczyński, no chciał uruchamiać wojsko. Tak naprawdę chciał uruchamiać wojsko, bo on się obawiał tego tłumu, który przyjdzie i rozbierze mu te cudowne pomniki, czy ewentualnie to jego imperium złożone z tych trzech domów na Żoliborzu, o którym Państwu mówiłem. No i szanowni Państwo, jak widzicie, pan ambasador Brzeziński doskonale zdawał sobie z tego sprawę i Kaczyński został ostrzeżony przed tym. Cała ta kwestia tej komisji ruskiej do złapania Tuska, no to wyszła komicznie, no bo pan prezydent wyszedł na tego, jak go określił pisarz Żulczyk, tak, czyli na idiotę, nie na debila, przepraszam, na debila, bo tak okazuje się, że tak można mówić o panu prezydencie, bo taki jest wyrok sądu. I wiecie państwo, w poniedziałek Duda ogłosił powstanie tej komisji, natomiast pamiętam we wtorek i we środę w związku z tymi różnymi negatywnymi komentarzami i negatywnymi komentarzami, oczywiście stanowiskiem też Departamentu Stanu, on powiedział, że on wytłumaczy prezydentowi Bidenowi, o co tu chodziło, prezydent Biden tego nie rozumie. Natomiast Duda w czwartek praktycznie zmienił tą swoją ustawę i ją tam wysłał jeszcze do Trybunału Julii Przyłębskiej. Jakaś komedia naprawdę zrobił z siebie, no tak jak mówiłem, tak jak pisarz Żulczyk nam opowiedział. Co najśmieszniejsze, że później praktycznie kiedy no, Amerykanie pogrozili, to nic się nie działo i my żeśmy z Jankiem sobie robili żart, nie wiem, czy pamiętacie, że Duda wyszedł no, na głupka. No. Janek opowiadał o takim dowcipie, że szło sobie dwóch baców gdzieś tam z Poronina do Zakopanego i na drodze leżały jakieś ekstrementy i jeden mówi: słuchaj, a czy za 500 złotych zjadłbyś te ekstrementy?
No i ten drugi mówi, no za 500 to bym zjadł. I zjadł te ekskrementy, ale tak się dziwnie czuł, tak, że to jednak to zrobił i pyta tego drugiego bacy, mówi, słuchaj, a tu są takie drugie ekskrementy, jak ja bym ci dał 500 złotych, to ty byś zjadł te ekskrementy? Mówi, no może bym mi zjadł. I wiecie Państwo, ten drugi też zjadł i idą sobie dalej, idą, idą i mówią jeden do drugiego, jeden mówi, wiesz co mi się wydaje, że jak sobie myślę, to my żeśmy się za darmo z gówna najedli. No tak to i tak to mniej więcej wynikało z działania Dudy, że on się naprawdę niepotrzebnie wychylił. I później, kiedy już no, dostał Kaczyński ultimatum od Stanów Zjednoczonych, nie można było robić tych jego cyrków ze stanikiem wojennym, no to niepotrzebna była ta komisja. No ale jednak wiecie Państwo, no, ten cały wstyd, te wszystkie komentarze, te wszystkie problemy, no trzeba było coś z tym zrobić i ta komisja, Duda się dopominał o to i ta komisja jednak powstała. Pamiętacie Państwo, że później płynnie ta komisja została przejęta przez koalicję 15 października. Natomiast jak tak się patrzy na to, co robił Kaczyński w tym czasie, to on się mocno przygotowywał do tego całego staniku, bo Szymczyk, były komendant policji, dlatego miał taką mocną pozycję i dlatego Wąsik i Kamiński musieli się z nim liczyć, nawet po tym, znaczy po tym wypadku z tym granatnikiem. Zresztą do tej pory nie wiemy, czy Wąsik tam był, czy nie. My żeśmy zadawali takie pytania, bo nam wiewiórki mówiły, że Wąsik był, uczestniczył w tej imprezie. I weźmy to, bo Szymczyk uczestniczył w tworzeniu tych list proskrypcyjnych. Znaczy Kaczyński po ogłoszeniu tego staniku wojennego chciał po prostu internować ludzi, mieć taki spokój na tej scenie politycznej. On zapatrzył się w Piłsudskiego, który po przewrocie majowym też zrobił sobie, że tak powiem, dużo, dużo spokoju.
Otworzył później Berezę Kartuską. Jak wiecie Państwo, do Berezy można było zsyłać ludzi na podstawie decyzji wojewody. A między innymi zamknął tam pana premiera Witosa, człowieka, który był świadkiem jego upokorzenia, to znaczy wtedy, bo na ręce pana premiera Witosa Piłsudski złożył swoją rezygnację w przeddzień bitwy 20 roku. Tak, po prostu zrezygnował i wcześniej miał taką argumentację o tym, że bardzo niskie morale jest narodu polskiego, że młodzież fatalna, że naprawdę Rosjanie już nas zaraz zgniotą. No i okazało się, że pan generał Rozwadowski, pan generał Sikorski i inni nasi dowódcy, no świetnym manewrem jednak odrzuciliśmy Rosjan więcej. No w zasadzie żeśmy, no nie można powiedzieć, żeśmy wygrali wojnę 20 roku, ale żeśmy nie pozwolili zdobyć Warszawę, odrzuciliśmy bolszewików i powstał taki remis na bardzo długo. Także Piłsudski to zawsze pamiętał i później po tym, kiedy już powołał ten taki, no, nasz pierwszy obozik koncentracyjny, Berezę Kartuską, no to tam od razu Witosa posadził. I Kaczyński też miał takie mrzonki, też to bardzo chętnie by zrobił. Wiecie Państwo, jakbyście zwrócili uwagę na to, co Kaczyński mówił jako wicepremier do spraw bezpieczeństwa, że on tutaj tyle pracował, no to tak, rozwalił obronę cywilną, to trzeba przyznać, bo obrony cywilnej nie mamy. Rozwalił ten system RCB, prawda, ten do informowania o zagrożeniach, bo oni oczywiście przy tym zaczęli majstrować. I nie zrobił nic, jeżeli chodzi o zapewnienie jakiejś infrastruktury dla tej fali uchodźców, która niewątpliwie wiedział, że będzie po wybuchu wojny na Ukrainie. Mógł to zrobić, on nie zrobił nic. I jeżeli chodzi o te działania, on mówił, że on zrobił ustawę dla ochrony ludności. Pamiętacie Państwo, on na tym pracował. Jakbyście popatrzyli w tej ustawie dla ochrony ludności, tam były takie wymuszone punkty, przepisy dla wsparcia budowy CPK. Dla chorału, bo Horała go o to prosił, bo jak wiecie, był duży problem, że ludzie nie chcieli, nie zgadzali się czasami z tymi naprawdę bardzo krzywdzącymi planami, gdzie mieli być wywłaszczani pod tą właśnie inwestycję. I po to, żeby nie było problemów, tam był taki ohydny punkt dotyczący tego, że w sytuacji, kiedy jest ten stan wojenny czy wyjątkowe stany, to można ludzi wywłaszczać, można likwidować czy przejmować przedsiębiorstwa. A ja byłem tego niezwykle właśnie zdziwiłem się, że po co oni zrobili tutaj taki punkt, że można przejmować przedsiębiorstwa, czyli oni chcieli przejmować, kraść pod tym pozorem firmy. Tak jak Państwo widzicie ten pomysł z TVN-em, gdzie chcą go wykupić, a już z tego nic nie wyjdzie. I można również burzyć, tak? To tam też takie były plany w tym planiku Kaczyńskiego dotyczące stanu wojennego. Także jak widzicie, ani Kaczyński nieudolnie próbował naśladować generała Jaruzelskiego, bo Jaruzelskiemu no jednak stan wojenny lepiej wyszedł. Tak, ale to był dowódca, żołnierz, który potrafił zorganizować, nie Kaczyński i jego ludzie. Dlatego Amerykanie znali plany Kaczyńskiego i mu to przerwali. Powiem Państwu, że bardzo się cieszę, że teraz to wyszło na jaw. Należałoby zapytać Kaczyńskiego, czy planował ten stan wojenny i co planował, to jest, żeby dalej się działo. A tak jak słyszycie Państwo z tej rozmowy odnośnie tutaj tej inwestycji atomowej, to tam był jeszcze jeden taki smaczek niezwykle ważny, bo ten amerykański system, Amerykanie z nami się dogadali i jest on wprowadzany, <clears throat> a Sasin miał pomysł, żeby ten sam system, który funkcjonuje i który kupiła od Stanów Zjednoczonych Korea Południowa, żebyśmy wprowadzali właśnie też jeszcze poprzez Koreę Południową. No, Amerykanie doskonale, doskonale zdawali sobie z tego sprawę, a różnica, wiecie Państwo, na czym polegała? Różnica polegała na tym, że Amerykanie chcą te swoje inwestycje no tak przeprowadzać w taki transparentny sposób i naszym to nie bardzo pasowało, znaczy naszym Sasinowi i reszcie nie bardzo to pasowało. Wiecie Państwo, że oni na wszystkim muszą w jakiś sposób, jak to mówi młodzież, przycinać. I Amerykanie nie zgodzili się i jednak Koreańczycy nie weszli z tym systemem. Weszli Amerykanie. Także te rozmowy pana Brzezińskiego zahamowały Kaczyńskiego. Czyli Brzeziński w taki łagodny sposób postawił Kaczyńskiemu ultimatum. I bardzo dobrze. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Proszę Państwa o łapkę w górę, ewentualne wsparcie mojego kanału. Do jutra. Dziękuję. Do widzenia.